Okej, o! Wykopałem się z kopalni, taka piękna wioska. Jakoś tak złowieszczo chce mi się z nią coś zrobić dzisiaj. Ciekawe, dlaczego akurat nosiłem przy sobie snajperkę. Dlaczego by jej nie okraść? Okej, mamy prawie noc. Czas na napaść. Wezmę sobie jeszcze dwie rzeczy. No, wstawaj, masz coś? Mam nadzieję. Nie masz? W takim razie to będzie napad jajkowy. A, nie to. Ej, no i gdzieś podział moje jajko. A dobra, śpij se, nie masz niczego, to nie interesujesz mnie. No witam. I kolejny biedak. To może tu? Nie. Naładuję snajperkę w razie czego. A może w tym domku coś mają? Wydaje mi się jakiś tak podejrzanie duży. Jakby tu ktoś bogaty mieszkał. Ty masz jakiegoś współlokatora? Mam nadzieję. Uważaj sobie. O, proszę. O, tak. Dziękuję, panowie. Jeszcze tak dla ostrzeżenia. To jest napaść teraz już. Słyszałem tutaj kroki gdzieś. Ciekawe, co tutaj łazi. Od razu lepiej. Stak bloków diamentu. Fajnie. O nie. To ten zbrodniarz wojenny. Okej. O nie, to ten ich zbrodniarz wojenny. Trzeba go zastrzelić. O nie! Zostaw mnie, ty mały śmieciuchu. I co, cwaniaku? A jednak, przyjdziesz tu. Wiesz, co cię spotka? Żegnaj się. O nie! O nie! Przyszli po mnie. Nie! Weźcie mnie! Weźcie! A, wyjść!